Cześć, tutaj Sieradzki Hodowca. W tym wbiliście 6 łapek, nagrywam kolejny odcinek. Ten odcinek będzie poświęcony bardziej drobiowi takiemu, kuropatwom, przepiórkom. I to o nich dzisiaj sobie pogadamy trochę. Tam, jak widzicie, są kuropatwy. Tutaj jest gniazdo i jajka chcę wam pokazać. Jest jedno jajko, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste jajko. 6 jajek. Było 7, jedno przeniosłem sobie, bo będę pod kurę podkładał. Te zostawiam. Ogólnie jest 9 jajek, bo mam 3 pod kurę podłożenia. Tutaj. Tu jest zasypane są już ładnie. Jeszcze to. Tu kładę taki pinek. Jest elegancko. No, przejdziemy, spróbujemy pokazać kuropatwy. To jest samiec, samica jest. Samiec jest ten. To jest samiczka z obrączką. No i jeszcze sprawa gołębi. Gołębie się ciągle nie chcą wylęgnąć. O. Dwa jajka są jak były. Myślę, idziemy już. Nie będziemy stresowali tych ptaków. Przejdziemy sobie do tych przepiórek. Muszę je tu. Przepiórki są tak oswojone, że no podchodzą same. Akurat mi się butów nie chciało zakładać, w klapkach jestem. Łapę wam pokażę. To jest samiczka. Tutaj ma głowę obtegowaną, bo ją samiec. Jak samiec skacze, to ją po głowie, za głowę się przytrzymuje.
Od nich jajka wszystkie zabieram. Tu nierozłączki krzyczą na mnie. Muszę zobaczyć, czy nie ma jajek, bo ostatnio się dużo bardziej interesują budkami nierozłączki niż kiedyś się interesowały. Więc mogą być jajeczka jakieś. W tej budce nie ma, ale widać, że tu se gniazdo już konstruują. To będzie ta para. O. Ten samczyk i ta samiczka. To jest najprawdopodobniej ta para. W tej budce nie ma nic, nawet nie grzebane. Do tej se zajrzycie. I tutaj zabrałem tą budkę, która tu była, bo mi tu nie odpowiadała. O, tutaj też nic nie ma. Tutaj se przepiórki siedzą, więc tu mogą być jajka. Nie ma jajek. No to kiepsko. Dobra. No co, posiadam na razie 3 przepiórki, ale będę dokupować. To jest samczyk. Pobiegł, samica. Jest tamta, którą wam pokazywałem, jest jeszcze jedna samica. Teraz przejdziemy do... No dobra. Jesteśmy u przepiórek chińskich, tych malutkich takich. Już każdy, kto coś hoduje, to pewnie wie już, że są małe. O, widzicie, są najmniejsze z przepiórek. To jest tu kogucik biały, kurka tam ta szara taka. Tu taki domek zbudowałem, w którym pewnie nic nie ma. One tu nawet nie wchodzą za bardzo. One się siedzą tutaj cały czas. No, fajne przepiórki. Mam w planach dokupować sobie więcej. Tylko możecie, jak ktoś się zna, to może mi napisać w komentarzu, czy jak wpuszczę dwie pary sobie do takiej klatki dużej dość, to nie będą mi się bić koguty i w ogóle, bo się o to boję właśnie. Nie wiem, czy sprzedać sobie tego koguta i dokupić innego koguta i kurkę i dwie kurki z kogutem, czy zostawić sobie tego koguta i kurkę i dokupić parę. I co? Jeśli wbijecie jeszcze dzisiaj, w czwartek 13, gdy ten odcinek będzie wrzucony 4 łapki, to biorę się za następny odcinek nagrywanie i najprawdopodobniej gołębie będą do sprzedania, ponieważ, bo no po prostu chcę sprzedać, chcę sobie coś innego kupić zamiast nich i będą na sprzedaż. I w sumie co? To byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.